Witajcie w Presscarze, czyli aucie prasowym. E, jedziemy dzisiaj na metę odcinka aut. E, jedziemy za liderem, Nasserem Al-Attiyą, to jest ten samochód, który e, widzicie. E, jedziemy Amarokiem. Mamy na pokładzie dwóch fotografów, kierowcę, operatorę, operatora kamery, no i oczywiście mnie. E, ciekawa informacja. Takie auto nie może przekraczać. Mamy tutaj specjalne tripi. O, to jest to urządzenie. E, organizator ma połączenie z tripi i sprawdza, czy my nie przekraczamy przypadkiem prędkości stu dziesięciu kilometrów na godzinę. Tej prędkości nie możemy przekroczyć, bo płacimy srogie kary. Pamiętacie, ile się płaci?
Syrian. dwieście euro za jeden kilometr przejechany dłużej niż tysiąc metrów.
No właśnie. dwieście euro za jeden kilometr przejechany y, poza limitem.
Dłużej.
Tak, zgadza się. O. I tym autem, i tym autem jedziemy y, dziewięć tysięcy kilometrów obecnego Dakaru.
Trzy wykroczenia.
A po trzech wykroczeniach co się dzieje?
E, auto jest wykluczone.
Po trzech wykroczeniach auto wykluczone, ale my wciąż jedziemy i mamy nadzieję dojechać do Buenos.